Theater, theater, dream.
Adre'N'Alin jest projektem muzycznym solowym, w którym staram się łączyć elektronikę i brzmienia instrumentów klasycznych. Zapewne nie jest to nowość, ale myślę, że jest to nowość na, na polskim rynku. Lubię tematykę od, od naprawdę melancholijnych melodii do tanecznych rytmów i mocnych bitów. Tak naprawdę nie staram się zamykać w żadnym gatunku. Lepiej nie mieć granic w muzyce. Nie śpiewam, nie piszę o, o miłości, ponieważ ten temat chyba został już wykorzystany maksymalnie. Owszem, można jeszcze coś powiedzieć, ale do końca mnie to nie, nie interesuje. Bardziej lubię te takie rzeczy podskórne, które nie, nie zostały nigdzie, nigdy wcześniej do końca e, zaznaczone, opowiedziane. Lubię trudne tematy. Za Tomem Waitsem mogę powiedzieć, że lubię piękne melodie, które opowiadają straszne historie.
You think you are a me with your nails, but I think you are bad. You think you are a me with your nails, but I think you are bad.
W najbliższym czasie, e, zaraz po, e, w, po singlu, który właśnie miał w, dosłownie niedawno premierę, e, będę pracował nad wideoklipem. E, na jesień, zimę e, planuję wydanie nowego longplaya, e, tak naprawdę koncept e, albumu, który będzie opowiadał e, też o ludziach, ale o tej całej elektryczności i iskrach, jakie panują między nami wszystkimi.
I dive beyond. You say.
Uwielbiam brzmienie fortepianu, jak i brzmienie elektroniczne, więc to była dla mnie najjaśniejsza droga do tego, żeby tworzyć muzykę. Pomimo tego, że jest to projekt solowy, na koncertach nie występuję sam. Jest tam owszem fortepian, tudzież pianino, moja elektronika i zapraszam ze sobą innych muzyków, trębacza, flecistkę, skrzypków, wiolonczelistki, nawet harfistkę. Wprawdzie są to różne konstelacje, ale zazwyczaj mam ze sobą grupkę, z którą się świetnie dogaduję i Jak do tej pory okazuje się, że to przynosi świetne efekty. Na scenie jest niesamowita energia, która też się bierze ze strony widowni. To są naczynia powiązane. Jeżeli tam jest high, to u nas też jest high na scenie. Piękne miasto i, i, i chcę tutaj przyjeżdżać. No i zapraszam przede wszystkim na, na koncert dwunastego lipca do Cudu nad Wisłą. Mam nadzieję, że będzie cudnie. Nie, tak będzie.
Figure, figure out
Tak po prostu będzie.
dream, finding out. Figure, figure out dream.